Witamy Was dzisiaj z naszymi drewnianymi drzwiami wejściowymi. Są to drzwi producenta Barański, jest to model D B sto pięćdziesiąt siedem i są to drzwi, które mają wymiary sto czterdzieści razem z przyświetlem na dwa sto pięćdziesiąt. Drzwi są malowane na specjalny kolor R A L. Jest to kolor siedemdziesiąt dwadzieścia trzy, czyli taki beton grau, jak widzicie, zielonkawo, e, szarawy kolor. I teraz tak, e, według nas na co warto zwrócić uwagę? Ogólnie nie możemy się jeszcze wypowiedzieć, jakby czy polecamy, czy nie. Na pierwszy rzut oka drzwi wydają się nam bardzo solidne, konkretne, fajne, bardzo nam się podobają. O wykonaniu jeszcze powiem dalej. Na początku może właśnie powiem o tym przyświetlu. Z tego co my wiemy, są dwa rodzaje przyświetla. Jest przyświetle tradycyjne i nowoczesne. My mamy nowoczesne. Tradycyjne byłoby właśnie zakończone tak o mniej więcej jak tutaj, po prostu ten dół i ta góra byłyby takie wyciągnięte. My wzięliśmy nowoczesną ramę, żeby w miarę nam to się komponowało z oknem, które jest tutaj, bo jak widzicie, tutaj jest bodajże tylko dwadzieścia pięć centymetrów od właśnie drewnianych drzwi do naszego plastikowego okna. Trochę się baliśmy, czy to będzie na pewno dobrze wyglądało, ale wydaje nam się, że jeszcze dojdzie elewacja i, i będzie wszystko ok. Nasza szyba to refleks grafit. Na początku rozważaliśmy lustro weneckie, ale ostatecznie wydaje nam się, że ten refleks wygląda tak bardziej naturalnie. No i co? I jeszcze na pewno mamy ciepły próg, czyli to też jest dopłata kilku stówek. I jakby no ta cena też wiadomo cały czas rośnie. My zdecydowaliśmy się na zwykłą właśnie czarną klamkę, czarne okucie razem z zawiasami, bo klamkę, którą chcieliśmy, jeżeli ktoś z Was się orientuje w drzwiach Barańskiego, to właśnie jest tam taka klamka w stylu amerykańskim, Schlegel, bo dobrze jakoś tak, Schlegel, jakoś tak się nazywa. Nie chcę tego kaleczyć, ale ona kosztuje dwa i pół tysiąca złotych, więc przynajmniej tyle kosztowała w momencie, w którym my kupowaliśmy drzwi. I to też warto zaznaczyć, bo my drzwi zamówiliśmy na przestrzeni kwiecień-maj. Nasza pierwsza wycena była robiona w styczniu. Także no, te ceny już na pewno się zmieniły, bo w momencie, w którym my zamawialiśmy, to wiedzieliśmy, że tam, nie wiem, zamawialiśmy w czwartek, że od poniedziałku miała być już podwyżka dziesięć procent, tak? No czyli dość sporo, pewnie od tego czasu jeszcze takich podwyżek trochę było. I co my tu jeszcze możemy powiedzieć? Możemy powiedzieć o progu. Karol tutaj zrobi zbliżenie, otworzymy właśnie nasze drzwi. O, tak jak widzicie, według nas są konkretne, fajne, masywne.
Słyszeliśmy też właśnie od jednej pani, która jest posiadaczką takich drzwi, że one są na tyle ciężkie, że czasami osadzają się na tych zawiasach, idą w dół i wtedy właśnie drapią próg, więc trzeba na to uważać. My zobaczymy, może w naszym przypadku tak nie będzie, no ale... Więc tak, Karol zrobi tutaj Wam zbliżenie na próg. My zdecydowaliśmy się na próg drewniany, który jest za dopłatą. Ja już szczerze powiedziawszy nie pamiętam, w jakiej kwocie jest to dopłata. Myślę, że kilkaset złotych, między czterysta a pięćset bodajże. Bo w standardzie jest próg aluminiowy, który jest srebrny. My chcieliśmy tego uniknąć, pomimo że wszyscy jakby odradzali nam ten próg drewniany, no bo wiadomo, to jest tylko drewno, ono może się uszkodzić, można to puknąć, walnąć, potem się chodzi, ale no jakby my się z tym liczymy, ważna jest dla nas kwestia wizualna i zdecydowaliśmy się właśnie na taki. Ewentualnie jak coś tutaj właśnie się zniszczy, to zawsze można to pomalować. I myślę, że tu Karol jeszcze może pokazać od środka. Czego my nie do końca właśnie wiedzieliśmy, to zamawiając czarne okucie spodziewaliśmy się tutaj czarnej tego pokrętła, no ale jest srebrne, ale już, już jakby przymknęliśmy na to oko i, i, i jakby tyle. Warto też wspomnieć, czego my się na samym początku nie spodziewaliśmy, że o tutaj jakby to wszystko wypełnione jest silikonem. Ten silikon jest dobrany do koloru, ale taki właśnie jakby trochę bardziej szarawy. Ogólnie no my jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak wyglądają te drzwi i jak wypadł ten kolor. I pomimo tego, że jest bardzo dużo plusów, szczególnie właśnie wyglądowych przy takich drzwiach, to trzeba jednak wiedzieć, że są to drzwi drewniane, my się z tym jak najbardziej liczymy, są one bardziej podatne na wszelkie uszkodzenia i choćby teraz już patrzymy, że mamy właśnie takie mały uszczerbek, ubytek, no i takie rzeczy niestety będą się pojawiały, bo drewno jest bardzo delikatne. Mamy nadzieję, że jakby nic się z nimi jeszcze nie stanie, jeżeli chodzi o ten etap wykończeniówki, który jest przed nami. I myślę, że możemy Wam też powiedzieć, bo Karol dzwonił do mm, całej siedziby Barańskiego, jest z nimi naprawdę dobry kontakt i wiele nam właśnie jakby doradzili. I mamy je od środka zabezpieczone fizeliną i właśnie to jest ważne, bo drewno nie powinno, szczególnie malowane, powinno właśnie oddychać i nie powinno być zakryte, nie wiem, taką folią malarską, chociażby jak ten plastik, więc jest zakryty fizeliną to wszystko od środka.
No i na noc najlepiej tą fizelinę też sobie odklejać, a dodatkowo e, uwaga też taka, że ta farba jakby twardnieje, dojrzewa e, do pół roku. Taką też otrzymałem informację od producenta.
No, więc tutaj jakby, wiecie, to wszystko może nie jest jakieś super idealne, no bo to jednak jest drewno i trzeba się z tym liczyć, ale ogólny efekt, my jesteśmy bardzo zadowoleni, na pewno Wam też powiemy e, gdzieś po pół roku, jak będzie z ich użytkowaniem i utrzymaniem ich właśnie w takim dobrym stanie. E, więc jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że my mamy tutaj rozwiązanie zamka automatycznego, które jest też kilkaset złotych droższy od standardowego rozwiązania.
E, I co jeszcze? I na pewno to jeszcze, że nasze drzwi są e, ponad wymiar, mają wysokość dwa sto pięćdziesiąt, a bodajże do dwa sto dwadzieścia jest wymiar standardowy i musieliśmy dopłacić jakieś tysiąc albo tysiąc pięćset złotych, ale nam zależało na tym, aby one były na równo z oknem, co też nie do końca wyszło, ale dobra, przemilczmy to już. W każdym bądź razie, tak jak wcześniej wspominałam, należy wziąć pod uwagę, że my te drzwi kupiliśmy na, na przestrzeni e, miesięcy kwiecień, maj, czyli no praktycznie rok temu. Podwyżki od tego czasu, tak jak wiecie, były ogromne i na pewno też na te drzwi były ogromne. Ale to, co chyba Was najbardziej interesuje, ile kosztowały nas takie drzwi drewniane i takie drzwi drewniane. Dokładnie właśnie nie pamiętamy tej ceny, bo było to dość dawno temu, ale mieliśmy po prostu przeciągnięty montaż, bo sami nie wyrabialiśmy się z pracami. A jeszcze może w tym punkcie trzeba powiedzieć, że wiemy, że czas oczekiwania na takie drzwi to około dwunastu tygodni. My też zamawialiśmy właśnie to z dużym wyprzedzeniem. Chcieliśmy, żeby one były na wrzesień, ale prace na budowie nie pozwoliły nam zamontować drzwi we wrześniu, więc są one dopiero teraz. No i najważniejsze, czyli kwota. My za te drzwi daliśmy już teraz plus minus, bo dokładnie nie pamiętamy, około dwunastu tysięcy złotych. No więc wygląda to tak, czy mało, czy dużo, to już każdy jakby oceni dla siebie. Dla nas jakby, jeżeli ktoś nas wcześniej oglądał, wie, że naszym takim punktem must have były właśnie drzwi drewniane w takim stylu amerykańskim i jesteśmy naprawdę z nich zadowoleni i wasz odzew też, bo mamy zdjęcia na Instagramie odnośnie tych drzwi jest bardzo pozytywny, więc chyba podobają się nie tylko nam. No i co? To chyba na dzisiaj tyle. Na razie.